Rynek nieruchomości luksusowych, tak jak w ogóle rynek nieruchomości w Polsce, rozwija się bardzo dobrze. Jak wiemy, w każdym segmencie, szczególnie w mieszkaniówce, mamy hossę, mamy wzrost wartości nieruchomości, natomiast nie jest to jakaś bańka spekulacyjna. Ten wzrost jest rozłożony na te wszystkie lata. W ostatnim roku ten wzrost nastąpił na pewno taki znaczący, kilkunastoprocentowy i to dotyczy, sądzę, przede wszystkim również nieruchomości luksusowych. Dlaczego? Ponieważ są wyjątkowe. Ich nie stworzy się wiele, a i proces inwestycyjny jest dużo dłuższy niż w normalnych obiektach. Dla rynku nieruchomości premium no, podstawowym rynkiem jest oczywiście zawsze stolica Warszawa, to jest oczywiste. I tutaj chyba trzeba podkreślić, że mamy obiekty, którymi można się poszczycić nawet na skalę Europy kontynentalnej. Wiadomo, że ten Londyn jest takim wyjątkowym rynkiem, natomiast w Europie kontynentalnej takich obiektów jak Złota 44, jak rezydencja Foksal, naprawdę nie jest wiele, które by łączyły tak wiele różnych funkcji i atrakcji w tak wysokim poziomie wykończenia. Poza Warszawą, no, te miasta, które się najlepiej rozwijają, czyli Kraków, Wrocław, Poznań, no i Trójmiasto. Trójmiasto w pewnym momencie już dochodzi teraz ta średnia cena tych popularnych mieszkań do średniej warszawskiej. Wiadomo, że te rynki mają troszeczkę mniejszą głębokość siłą rzeczy niż Warszawa, natomiast to są rynki też perspektywiczne. Jest jeszcze pewnie jedno miejsce w Warszawie poza tymi dużymi miastami, to jest ta wyjątkowa Jurata z urbanistyką przedwojenną. Na tle Europy Zachodniej nieruchomości luksusowe w Warszawie i w Polsce sądzę, że wyróżniają się jakością, ale też ceną. To znaczy, że te nieruchomości są rzeczywiście stosunkowo niedrogie. Trzeba sobie zdać sprawę, że może nieruchomości, te ceny nieruchomości w Warszawie szokują, bo pewnie ten prawdziwy luksus zaczyna się od około 30 tysięcy złotych za metr kwadratowy, czyli 7-8 tysięcy euro za metr. Natomiast w Europie Zachodniej no, te ceny są wielokrotnie wyższe. Nie mówiąc już o Londynie, o Paryżu, gdzie ceny za metr dochodzą do kilkudziesięciu tysięcy nawet euro za metr kwadratowy, to warto porównywać z miastami naszego regionu, czyli Pragą, Budapesztem i Berlinem. W Pradze te ceny są wyższe od 50 do 100% w stosunku do nieruchomości warszawskich, a Berlin, to jest ważny taki przykład, który warto przytaczać zawsze, Berlin 10-12 lat temu był niewiele droższy niż Warszawa. To był nawet taki element porównywalny z Warszawą. W tej chwili ceny nieruchomości popularnych są dwukrotnie, dwuipółkrotnie wyższe niż w Warszawie, a tych nieruchomości luksusowych to jest mniej więcej trzykrotność.